Okej. A czy pojedziemy potem jeszcze do Vivo kupić te limonkowe spodnie?
Nie, to innym razem.
Jest. No to możemy pojechać. My name is Tata. Tata. Ale może jeszcze nie teraz. To jest kurde, czemu woda się robi? Brrr. Trzęsienie ziemi, apokalipsą. Brr, brr, brr. Mnie is tata. Cza, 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 cza. Co jest? Czemu tu nagle jest woda? Nie wiem. Co teraz robimy? Tsunami, za falami, tsunami, za falami. Ej! Origami. My name is Tata. Tata, Tata, Tata. Bi. A dobra, wyczyśćmy tą mapkę. Wiecie co? Wyczyśćmy tą mapkę. Zróbmy tak. Nie? Że jak właśnie jak mam, no to ma tą miskę, no to zwiększmy ją do 100, do wszystkiego. No i patrzcie, no i tak się robi zero mapki. I zero mapy.
Ktoś mówił o mapie? Nie ma tu żadnej mapy. Mapy. My name is Chacha. Chacha, Chacha, Chacha. My name is...
Wcale nie jesteś taki chory.
Bo?
No bo widzę.
Piu, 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 piu. Pyk, atomówkę jeszcze. Pyk, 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 pyk. My name is Chacha. Chacha, Chacha, Chacha. Puf, puf, puf. No i rozwaliliśmy. No i pyk, no i kolejna. Tak właśnie się dzieją atomówki. Atomówki, atomówki. Dobra. Chcę być UFO. Gdzie jest UFO? My name is Chacha. Chacha, macha, Chacha. Brrrr. Bi, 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 jubileuszu, o jubileuszu, oczy patrzę, i oczy gęsty smutku blask, góra ma cel, mina rozświetlam blue, gdy noc rozświetla blask, oczy patrzę, ej, czemu nie, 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 nie. I pyk. Pyk, no i lecimy, no i lecimy. <clears throat> Rozwalimy te budynki. My.
My name is Tata. Brrr. Brrr. My name is Chaka. Oh, oh, mama le, oh mama le, oh mame, oh mamewa, oh mamewa, oh mamewa, oh mamewa, oh mamewa, oh mamewa, oh mamewa.
Ty, lajku to.
Ała. My name is Chaka. Cha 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 cha. My name is Cha Cha. Więc robi wrażenie. Mi, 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 mi. Robi wrażenie. Te artefakty robią wrażenie.
Miłość rośnie wokół nas. Uuu, my name is Czacza. Acza, pacza, czacza. Miłość rośnie wokół nas. Bi, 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 bi. Miłość rośnie wokół nas. Miłość rośnie wokół nas. Nas, brrr, jesteśmy nas, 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 I'm, nas, nas. Nie będziecie powolutku spać, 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 spać. Nie będziecie woli spać, spać, spać. Będziecie woli spać, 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 later, much, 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 much. I a idź ty piełunie saucisty i ognisty. A idź ty piełunie saucisty i ognisty. Au, au, au. Me, me. Brrr, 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 brrr. Mi, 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 mi. Kunna kasami, mo, kunna kasami. Brrr, i podział. M, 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 m. Chyba podział. Grrr, Grenlandia. Ub, U, U, fiu, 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 fiu. No idź sobie, idź sobie. Okej, ciekawe jak reaguje na to UFO. Jeżeli ktoś to jest... O Jezus! O brrr, o mama le. Wi, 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 wi. Wi, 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 su, sui, su, słokszeil.
Sprayting! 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 Brrrr. My, mamo, my, mamo, mdeś. Lubi grapak. My, grappa, grappa, grapak, do you love me? Ja cię nie mogę. Albo tutaj, pod wodą. Say you love me. Ja cię, nie, no możliwe. Dobra, teraz spróbujmy z takim UFO. UFO, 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 UFO. No UFO! <clears throat> Ci kosmici, którzy chyba są w środku, zwymiotują. May you roaming. Grappa, grappa, Q-meng. Już 13 minut.